Witajcie w pierwszym odcinku Minecrafta Pocket Edition. Dobra, bierzemy survival, tworzymy sobie świat. Widziałem taki fajny seed jeden. To było jeden, cztery, sześć, zero, jeden, zero, zero, dwa, dwa, sześć. Create world. No ten. Tu jest wioska. Wiem, że mam skin Steve'a, ale to już później sobie zmienię. Dobra. Najpierw trzeba okraść osadników trochę. No bo żeby mieć jedzenie i wszystko, gdy już będzie czas na potworki. Mam nadzieję, że nie gram jeszcze. Nie. O, gram, gram. W następnym odcinku, jak już jakąś zbroję będę miał, no to włączę potworki. O właśnie, miałem powiedzieć, odcinki będą wychodziły w niedzielę yy, od tak od piętnastej do dwudziestej wyjdzie. No i to. Jakoś simy sobie tych osadników jeszcze. Teraz tutaj. Tam jaskinię mają jakąś? O, tu jest żelazo. To też je później wezmę. Jak już kilof będę miał kamienny. Jeszcze ten rządek. Dobra, i idę. W sumie to grałem już trochę na tym świecie. I wiem, co się w skrzynce znajduje. W skrzynce znajduje się to. Trzy sztabki złota i trzy chlebki. Tutaj stolik jeszcze skoszę. Nie wiem po co, ale... Dobra, schodki też skoszę, nie wiem po co. Dobra, na, na chwilę będę musiał znaleźć sobie jakąś chatkę, tylko taką dużą, no bo do małych nie mam za bardzo zaufania. Jeszcze osadnicy mnie będą wchodzili i wszystko, dlatego nie. Tutaj jest wejście, aha. Dobra. Hmm. Co ja chciałem zrobić? Aha, najpierw chciałem pokosić jeszcze drzewka, bo bez... No owce są. To znaczy, że będzie można przespać noc.
Ja nigdy nie zaczynam budowania od siekierki, ani tego kilofa. Tego, bo najważniejsze jest łóżko. Nie wiem czemu, ale mi się tak wydaje, że w tym Minecrafcie Pocket Edition po prostu noc jest dłuższa od dnia, dlatego... No dlatego to po prostu. Biorę tą wełnę. Idę jakieś drzewka pokosić. Ile mam wełny? Dobrze. S- Idę tu. Owca jeszcze jedna. Masz owca. Kolejna wełna. Raz jak grałem w Minecrafta, po prostu nie mogłem znaleźć tych owiec. A teraz to jest cały raj tych owiec. Na, nie wiem, na trzy łóżka wystarczyło. Ale w sumie to nie zajmuję się teraz łóżkami, tylko drewnem, żeby skosić, bo drewno też jest ważne. Bez drewna też nie zrobi się łóżka. A bez łóżka nie zbierze się drewna, ponieważ będzie noc. Jest jakie to drzewo duże. Jeszcze tą gałąź. Mhm. Co te zwierzęta tak za mną chodzą cały czas? Nie wiem po co. Aha, bo ja pszenicę mam w ręku, no. Dlatego zapomniałem. Przecież się napis fit pokazuje. Dobra, nie chcę się już tych owiec zbierać. Mam drewno. Zrobiłem sobie i teraz crafting table. Dobra, idę do mojego, do mojej skromnej chatki. Nara- Czy ci osadnicy się kochają? Jeśli tak, to ja popsuję wam waszą miłość. Ale oni dużo życia mają. Zwierzęta mają o dużo mniej.
Ojej, jeszcze tu jest sianko. To jeszcze tu sobie pokoszę. No, osadniku, idź stąd. Nie chcę ciebie tu widzieć. Ale najbardziej to mi te bedroot, czy jak to się nazywa, mi najbardziej potrzebne. W sumie potrzebne to nie wiem, czy potrzebne, ale, ale z niego można chyba zupkę zrobić. Jak pamiętam. Dobra, tu był ten. Ale ja te schodki położyłem. Mm. Tutaj crafting table. Mogę sobie to zrobić, ale nie chcę. Mm. Na pewno zrobię sobie dwie skrzynie. Na razie, żeby tu stały. Zrobię sobie oczywiście dwa łóżka też. Nie wiem czemu dwa, ale... Osadniku, to mój dom, nie twój. W sumie to jak mam dwa łóżka, to mógłbym go zagościć, ale... A nie będę gościł jakiegoś osadnika, nie znam go w ogóle. Ani nic. Czy teraz będę mógł sobie zrobić? Co? Ze złota? Chociaż w sumie te złote rzeczy to nie są aż takie wytrzymałe. Czyli są bardzo dobre. Nie wiem, czy lepsze od diamentowych, ale... Ale żelazne jest bardziej wytrzymałe nawet od złotego. Hmm, właśnie nie wiem, zrobić sobie siekierkę czy kilof, bo tylko na jedno mnie stać. Dobra, siekierkę sobie zrobię, bo jeszcze drewno pójdę po drewnować. Hm. Dziwne słowo. Biegnę. Biegnę. O, i tutaj są drzewa. Pierwsze drzewo. Jezu, to koszenie drzew jest tak nudne, że chce mi się od niego spać.
Tam sadzonki wypadają. No, sadzonki też wezmę, no bo chcę też zrobić w którymś odcinku hodowlę tych drzew. Właśnie będą brzozowe i dębowe. Ale to później, bo w sumie no to po co bym miał jakieś sadzonki na razie zbierać, jak dopiero są początki gry. Ale na wszelki wypadek zebrałem, no bo kiedyś tam się może przydać przecież. Kolejne drzewo. Nie wiem, czy brzozowe, czy dębowe mi są bardziej potrzebne, ale bardziej będę robił brzozowe, czyli te dębowe, ponieważ z dębowych i świerkowych drzew, chociaż w sumie tu nie ma świerków, ale że kiedyś znajdę jakiś biom śnieżny, no to będą świerki, ale na razie nie ma świerków, więc można tylko sobie pomarzyć. Koszę kolejne drzewo. Koszę. Jeszcze tu pień i drugi pień. Właśnie do tego momentu chciałem właśnie iść spać. Właśnie przed tym nagraniem zrobiłem jeszcze jedne, ale niestety mi nie wyszło, ponieważ mój telefon niestety zapchało dziewięćdziesiąt osiem procent pamięci, przez to, że jeden film zabierał trzy giga, dlatego że dzisiaj chyba przez przypadek go nagrałem z wyłączonym ekranem. O, pochodnie. No i wtedy właśnie nie miałem łóżka i było zero owiec tutaj, zero. Po prostu, a teraz całe pole tych owiec jest. <sighs> Czy ci osadnicy nie są przypadkiem tacy trochę fiu, fiu, fiu? Bo jak widać, to chyba są. Prześpię sobie. Zabiję tego osadnika do końca. Ale on mi siekierkę zużył. W sumie to sobie nową zrobię, tylko najpierw kilof sobie muszę zrobić. Robię sobie ten. Ten sobie też robię.
I no. Nie wiem, patyczków też sobie zrobię trochę. Nie wiem. Tyle, bo patyczki są oczywiście bardzo potrzebne. Kilof. Drewniany. Siekierki jeszcze nie robię, ponieważ później zrobię kamienną. Kilof. Oczywiście nie rozbiorę mojego domku. Tego takiego, w sumie nie jest moim domkiem, ale takim podróżnym. Takim w osadniku. Czyli w tym, w tej wiosce osadników. Takim, takim hotelem jakby, czy czymś. Dobra, koszę sobie. Koszę. Na pewno koszę. Dobra, tyle kamienia chyba wystarczy już. Czekaj, bo to osiem. To na akurat na mieczyk, na siekierkę i kilof. Mm. Aha, tu. Dobra. Kilof, siekierka, mieczyk. Teraz... Po co ja teraz idę w ogóle? Nie wiem, chyba pora już. Ile mam rzeczy w ekwipunku, no. Nie wiem, ja coś mam w tej skrzynce, czy nie mam. A później się tego dowiem. Koszę sobie tą skrzynkę i wszystko, bo chcę sobie nowy domek zbudować. Taki skromny już na następny odcinek postaram się, żeby była to jakaś willa. Taka. Wezmę też pochodnie. Ile mam pochodni? Trzy. Nie wiem, tam chyba jednej nie wziąłem jeszcze przy tej latarni. No, dwóch nie wziąłem. Pochodnio. Mam. No, owca na dachu. Skąd ona się tu wzięła? Jak... Yy, jak ta owca weszła na ten dach? Bug jakiś. Oczywiście nie zapomnę o piecyku, bo piecyk jest bardzo ważny. W nim się wypieka wszystko, jedzenie i i tak dalej.
A masz, osadnik. Ucieka ode mnie, bo jestem mordercą. A masz, a masz z miecza kamiennego. Też, a masz, a masz. A masz. Szkoda, że z tych osadników nie wypada na przykład jakieś szmaragdy czy coś. Mam to łóżko, mam. To tak. Najpierw to chyba musiałbym sobie coś tu wykosić. Jak widać, tu jest trochę dużo trawy i słoneczników. Tak, mój skromny domek. Dobra, później pójdę po drewno. Zacznę budować tutaj. Hopa, hopa, hopa. Hopa. Jezu, ale mi to sterowanie trochę wkurza. To było speed controls i to no. No i teraz już mogę normalnie budować. Czekaj, ja ten dom muszę... Tak, bo to jest raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Tu będzie sześć. Trochę tego mam za mało, ale z moją nową siekierką to chyba trochę więcej się nakosi tego drewna. Nie wiem, dach z brzozowego zbudować, czy z tego też? Oczywiście jak zbuduje się schodki, to się trochę marnuje to drewno, no bo schodki zabierają przecież mniej powierzchni, a potrzeba sześciu drew, desek, żeby zbudować cztery schodki, czy tam trzy. Jeszcze to. Drewno. No nie, no wpadłem do jakiegoś jeziora. To osadnicy tą pułapkę na mnie zrobili. Na pewno to oni. Ile mam tego? dwadzieścia to będzie ponad stak.
Jest. W sumie to na razie taki trochę mały ten domek, ale najpierw zbuduję kontur tego domku. Tak. Tu raz. No. Nie wiem, czy nie trochę za dużo, ale nie. Nie wiem, czy tu nie zrobić jakiegoś takiego, nie wiem, przesmyku, że jakby tu będzie taki kwadrat albo prostokąt, że tu będzie ogródek. Tak. Okej, i mam teraz sześćdziesiąt cztery drewna, czyli te deski, bo drewno to jest ogólnie coś innego od desek. Buduję. No zawsze trzeba gdzieś zbudować klocek, gdzie nie trzeba go zbudować. Jest. Ale szybko te drewna się używają. Normalnie tak szybko, że kosić się ich nie nadąża. Przez chwilę myślałam, że buduję ten dom o jedną kratkę za mało, ale to tylko dlatego, że ten kontur zbudowałem domu. Szkoda, że tych szyb się nie da od tych osobników brać, no bo jakbym wziął jedną, czy tam kilka, no to bym mógł mieć szybki w domu, ale niestety nie da się. No bo nie ma piasku w ogóle w tej okolicy. Już muszę się poprzyglądać. Tam jest piasek. Będę musiał pójść później. Ale to już poza odcinkiem. Dobra, skończyło mi się drewno. Jezu, odcinek już trwa trochę długo. Chyba będę musiał już powoli kończyć. No. To żegnajcie. Do zobaczenia w następnym, drugim odcinku. Nie wiem. Może zburzę ten domek, zbuduję jakąś willę, osiedlę się tutaj. No i cześć.